Ubijamy, ja dam jakieś tam ataczki. Epic? Nie ma epika. A, co ty powiesz, że za co? Za co on dostał bana? Ja go kiedyś oglądałem. Ale dawno, dawno, dawno temu. To naprawdę były stare, stare czasy. To nie padło? Padło! Na 20%. Ale pusto. Pusto, pusto. 18 presta. Ale pusto. No, pewnie zakończył karierę. Dobra. Słuchajcie. Zobaczymy ten wodny tancerz. Jak się prezentuje na druidzie. Jestem ciekawy. Jestem ciekawy, jak on się prezentuje na druidzie. Co jest? Ojeju. Poczekajcie. No tu jakiś problem mi wyskakuje. Taki dosyć konkretny. Czekajcie. O lol. Ej. No. Patrzcie to. Twoje konto zostało zbanowane. I chuj. Teraz powiedzcie mi za co, nie? Ha. Dobra. Idę to wyjaśniać na... No właśnie. Idę to wyjaśniać. I zobaczymy się.